To ja. Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na kanale o wsi. Przygoda kolejna dzisiaj. Dzisiaj pokażę Wam budowę kompostownika, kolejnych komór mojego kompostownika, bo zrobiło mi się ciasno, więc spróbujemy wybudować kolejne komory i mam nadzieję, że coś z tego wyniesiecie, może zainspiruje Was do budowy takiego kompostownika. Ale najpierw przejdźmy się po ogrodzie. Dzisiaj troszeczkę wyglądam inaczej, bo mam oczy popuchnięte, bo niestety zrobiło się pięknie, a co za tym idzie, alergia dopadła alergików i ja jestem uczulony na pyłki traw, które bardzo mocno pylą w tej chwili. Wczoraj była tragedia, nie mogłem w ogóle na dworze przebywać, bo niestety nie wziąłem sobie jeszcze leków, ale dzisiaj już jest fajnie. Przejdźmy się po ogrodzie. Kurczę, to jest coś pięknego. Słuchajcie, to tak pachnie, że to jest... Uwielbiam. Uwielbiam ten krzak. On pięknie wygląda i to jest właśnie ten moment, w którym on najlepiej wygląda. To jest chyba też tawuła. Więc tak to wygląda. No przepięknie pachnie w bardzo, bardzo dużej odległości. Super. Uwielbiam ten krzak, będę go formował, bo on troszeczkę był taki zdziczały, więc go zostawiłem tak jak jest, ale będę go tutaj próbował jakoś uformować. No, mój warzywniak, bardzo skromny, nasz warzywniak. No, najbardziej to mi się podoba to sposób posadzenia rzodkiewki. Tak mi się wydawało, że tak trzeba. Więc jak w wojsku stoją, rosną idealnie równiutko. Tu mam marchewkę, która jeszcze nie wyzeszła. No i tu jest zielnik, trochę ziół różnych, przeróżnych. Co dalej? Chcieliście roślinki, więc pokażę Wam. No tu mamy rododendrona, który już przekwitają niektóre pąki.
Tu mam śliwy, dwie, tam dalej będzie następna, które no w tamtym roku bardzo chorowały, miały grzyby. W tym roku wydają się być zdrowe, nie mają mszyc, ale czy będą owoce? Bardzo mało. Słuchajcie, jakieś pojedyncze owoce gdzieś tu się zawiązały i nic więcej. Teraz Wam pokażę bez. Bez biały. Takie drzewko. I słuchajcie, miała tyle kwiatów w tym roku i tak gęste, pachnące. One już przekwitają, ale jeszcze pachną. Jeszcze pachną, pachną no cudownie i mają bardzo takie grube i dużo kwiatów. I taka podpowiedź moja. Zrobiliśmy eksperyment z Iwoną w tamtym roku i z Agnieszką. Pozdrawiamy Agę. Wycięliśmy wszystkie kwiatostany, które już przekwitały, zaczęły brązowieć, aby w tym roku go zasilić, zmusić go do większego kwitnienia. I tak się stało, słuchajcie. I w tym roku również za chwileczkę będziemy obcinać mu wszystkie kwiatostany, wszystkie jak leci, żeby w przyszłym roku miał jeszcze więcej kwiatów. Po prostu pachniało na dużą odległość. Pięknie. No i przyszedł czas na bez. Tak jak Wam mówiłem, trzeba go ściąć, wyciąć wszystkie kwiaty. I to się właśnie dzieje. Będzie miał jeszcze więcej kwiatów w przyszłym roku. Bo w tym roku są bardzo, bardzo takie fajne, grube, ale to już Wam pokazywałem. No i jest ich bardzo dużo. Więc dzisiaj strzyżenie bzu. Tu mamy kolejną śliwę, która też się wydaje zdrowa. I w ogóle w tamtym roku to nie miała liści prawie i już były prawie że do ścięcia, ale stwierdziłem, że poprzycinam, spróbujemy je ożywić, może się uda. No i się udało. I na razie sobie rośnie zdrowo. Zobaczymy, co dalej. Tu mam jabłonkę, która szła już też pod piłę do wycięcia, bo nie miała w ogóle, była prawie że uschnięta. No i troszeczkę się ożywiła. Jest lepiej, jakieś tam jabłuszka ma, ale czy przetrwają? Nie wiem, bo już widzę, że się zaczynają marszczyć liście. Ale nie widzę nalotu żadnego. Zobaczymy, jak będzie z jabłkami. No coś tutaj się gdzieś tam zawiązało. Zobaczymy. Także to jest też stare drzewko, które próbuję odratować i uratować. Tutaj jest drzewko nowe w tym roku, nasadzenie. Jest to czereśnia.
Dużo więcej nie będziemy mówić, bo na razie nie mamy co. Niech się przyjmie, co stwierdzimy w przyszłym roku. Tu mamy wisienkę też tegoroczną i tu mamy morwę. To jest morwa, o której już Wam wspominałem. Morwa czarna. Morwa czarna, która no ma się chyba dobrze. Troszeczkę owoców będzie miała, ale to jest drzewko posadzone w tamtym roku, więc na razie też za dużo nie możemy powiedzieć i na razie się nie rozrasta. Tu mamy choineczkę. To jest tegoroczny zakup. Nasadzenie tegoroczne. Moje, że tak powiem, ulubione roślinki, czyli iglaki. To jest sosna koreańska. Z tego jak dobrze pamiętam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A i co dalej? Resztę ogrodu już pokazywałem Wam, jak tu wyszło. Troszeczkę jeszcze doszło różnych rzeczy. No tu moja główna pracownica w ogrodzie przemieszcza się. Coś tu się cały czas dzieje. Cały czas coś robimy. No i co? Tu mamy nowe nasadzenia, nowe koncepcje na ten ogródek. I jest i Gucio. Gucio, przywitaj się. No wstawaj, pochodź trochę. Halo. Proszę pana, rusz pan tyłek. No i tu mamy nasadzenia piwonie. I co to jest? Co żeśmy wczoraj...
Hortensja bukietowa.
Hortensje bukietowe. Tu są dwie nowe roślinki. Tu jest wydzielona część na co? Jejku, ja nie pamiętam nazw tych kwiatów.
Dalie.
Dalie. Tu są dalie i to będą piwonie.
Właśnie je obiad.
Pająk?
Zobacz.
O.
To chyba krzyżak. Nie. Tu ma coś białego, ale to nie jest taki chyba.
Pająk. Pająk.
Ale coś je. Konsumuje, nie przeszkadzaj.
A to są co? To są za kwiatki?
Fuksje.
Fuksje, dobra. Może czas się już wziąć za kompostownik. Trzeba go zbudować. Pójdźmy, zobaczmy palety, bo mamy ich troszeczkę i trzeba będzie je tu odkopać. O, tu mamy troszeczkę palet w dwóch rzędach. Coś muszę wybrać. No i zaczynamy budowę. Idziemy kompostownik budować. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Musimy najpierw trochę terenu wyrównać, więc będzie trochę kopania. Chodźcie ze mną.
Teren wyrównany. Nie było łatwo. Wypoziomowany, wyrównany. I tu powstaną dwie komory. Teraz będziemy budować. No dobra, słuchajcie. Wczoraj wyrównaliśmy teren pod kompostowniki. Dzisiaj już palety tam nazbierałem. Zaraz wracamy do budowy. Ale zabieram Was najpierw na mały spacer. Dziewczyny mi dzisiaj zrobiły pobudkę. Pięknie muczą. To są odgłosy wsi. Fajne. No ale teraz mają tremę, bo przyszedłem. To są fajne odgłosy wsi. Dlatego chciałem Wam pokazać. Oto mały byczek. Zapach. No niektórzy powiedzą, że śmierdzi, co tam. I w ogóle, i w szczególe. Ale to jest zapach wsi. Odgłos wsi. I to jest w tym wszystkim bardzo fajne. Działajmy. Pakujemy się z powrotem do kompostownika i skręcamy już dzisiaj ostatecznie kompostownik.
To tyle, co dzisiaj Wam chciałem pokazać, jeśli chodzi o budowę kompostownika. Mam nadzieję, że zainspiruje Was moja budowla i zrobicie takie kompostowniki u siebie. Mega fajnie tu jest, naprawdę. Niestety film nie odda Wam tego klimatu, jaki tu jest, ale jest bardzo fajnie. Postanowiłem się pożegnać z Wami nad rzeką, bo jest to bardzo fajnie, oprócz tego burczącego samolotu. A gdzieś tam mamy jakieś lotnisko niedaleko i czasami hałasują. Słuchajcie, no fajnie, że dotarliście do tego momentu. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście z nami do końca. Bardzo dziękujemy za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki i komentarze. Bardzo się cieszę, że Wam się podoba to, co robimy i wspierajcie nas dalej. Komentujcie, zostawiajcie subskrypcje, piszcie do nas na Instagramie, znajdziecie nas pod tą samą nazwą, czyli Przygody na Wsi na Instagramie. Więc zapraszam i bardzo dziękuję za oglądanie, że byliście z nami. No i przyszedł czas na polecajkę. W tym odcinku chciałbym polecić Wam kolejny kanał, który jest tematycznie zbliżony do naszego, czyli do wsi. I jest to kanał bardzo sympatycznego małżeństwa, którzy podjęli się remontu starego, bardzo starego domu. I robią to grubo, na grubo. Odwiedźcie ich kanał. Kanał nazywa się Na Ruderce. Pozdrawiam przy okazji. Bardzo fajne materiały dziewczyna nagrywa. Bardzo to fajnie wychodzi i coraz lepiej. Także zachęcam Was, wpadnijcie do nich na kanał, popatrzcie, jaką demolkę robią. Będzie fajnie później śledzić, jak już będą dochodzić do finalnej wersji wyglądu tego domu. To będzie naprawdę fajne i to chyba <laughs> najbardziej każdego ciekawi, jak to będzie wyglądać. Także jadą grubo. Wpadnijcie do nich na kanał Na Ruderce. Polecam. Ja z Wami tymczasem się żegnam. Miło było Was gościć. I trzymajcie się. Na razie.